Dobrze, stary, fajnie.
Hassan Abdullah.
<laughs> Kaskader! <laughs> No i wylądowaliśmy, zmarnowaliśmy masę czasu, no bo oczywiście nie wychodziliśmy pierwsi z samolotu, bo nie lubimy, ale teraz już wiemy, że lepiej to zrobić, bo wszędzie, wszędzie można się szybciej dowalić do kolejki. No i tak e, kupiliśmy kartę sobie Orange na lotnisku w Akabie. Jest za dwanaście dinarów jordańskich, można kupić dwadzieścia siedem gigabajtów internetu. Śmiga działa, aczkolwiek niektóre osoby miały problem. E, wydawało mi się po prostu, że musiały po prostu poczekać na aktywację systemową. E, a teraz marnujemy jakieś, ile tu już stoimy? Dwie godziny?
No, z półtorej pewno się stoimy.
Półtorej godziny stoimy w kolejce do wypożyczalni Artura Alturaja, żeby wypożyczyć po prostu auto i jesteśmy ostatni, więc dzień nie układa się zbytnio po naszej myśli.
Kolejeczka.
No i będziemy z niezłym opóźnieniem w hotelu w Akabie.
Ale co najważniejsze, jest dwadzieścia stopni. Wbrew.
Nie jest dwadzieścia stopni, jest szesnaście siedemnaście, nie może ciepło.
Jest dwadzieścia stopni.
Ale słońce mocno przygrzewa.
Opalamy się.
No nie, nie widać, żebyśmy się opalali i mój, mój problem jest taki, że wziąłem sobie za dużo długich takich ciuchów ciepłych, e, zamiast po prostu jakichś koszulek czy coś i ten nawet wziął klapki i żeby się wykąpać, nie?
Jest bardzo przyjemnie. No ja wziąłem strój kąpielowy.
No, to ja będę musiał sobie gdzieś pewnie kupić jakiś strój kąpielowy.
Hawajskie koszule. Ja jestem przygotowany.
Wziął wziął sobie hawajską koszulę, ja nie wziąłem nic. Także no, on jest lepiej przygotowany, ale aczkolwiek wiem, że wieczorami tutaj temperatura potrafi spaść do trzech stopni, więc na razie jest ok, ale potem niestety będzie już zimno. Więc zobaczymy, mordo, jak będzie yy, wieczorem, ale w Akabie yy, wiem, że ma być troszeczkę cieplej niż normalnie na środku pustyni.
Nie no, to na pewno.
Więc w Akabie może będzie więcej tych stopni wieczorem. Zobaczymy. W każdym razie nie, nie jest tak źle.
Ale kurtały mamy, wszystko mamy, więc przygotowanie na wszystko.
<clears throat> Kurtki mamy, czapki mamy w razie czego. Jesteśmy przygotowani, tylko on jest bardziej wyletniony niż ja. No ale zobaczymy. No, z, z takiej kolejki dużej zostało nam O, dwie pary. Także drona tutaj nie warto przy, przywozić, bo żeby wziąć tutaj drona, no to trzeba byłoby wypełnić deklarację po prostu i prośbę o lot do Urzędu Lotnictwa Cywilnego Jordanii. A podobno jest tak, że nigdy na to nie odpowiadają i rzadko kto w ogóle uzyskał pozwolenie na wwiezienie tutaj drona i strasznie sprawdzają tutaj bagaże. I ja dostałem pytanie, bo gościu zobaczył u mnie jakąś elektronikę, ale miałem <laughs> odłączony obiektyw w plecaku i pytał się, czy kamera. I mówię, że kamera, a ten, że dron? A ten nie, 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 nie. Mówię, że nie.
Ale tak naprawdę gdyby to był dron...
Gdyby to był dron, to by mi go skonfiskowali.
No nie, bo byś powiedział, że to nie jest dron i by w sumie, nie, w sumie to nie sprawdzał tego de facto.
Nie, oni... Wiesz, no dobra, <clears throat> dobra, zapytał, ale wiesz, jest, jest ryzyko.
Tylko zapytał. Ale lepiej nie ryzykować, lepiej nie...
I nie lepiej nie ryzykować i możecie się liczyć z tym, że nawet jeżeli wyślecie po prostu do Urzędu Lotnictwa Jordanii dużo, dużo wcześniej wypełnicie wniosek i wyślecie papiery, ubezpieczenie, wszystko, to spotkacie się albo po prostu z nieodpowiedzeniem wam na tego maila i skończy się to po prostu dokładnym przeszukaniem was, waszego bagażu na lotnisku, czy aby przypadkiem go ze sobą nie macie, bo takie przypadki już, już były i jest to na Travelist po prostu wy, wyszczególnione gdzieś tam na grupach, ktoś to opowiadał. I nie, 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 są dostępne filmiki z dronów na YouTubie z Jordanii, ale to są sporadyczne przypadki bodajże ludzi, którzy jakoś w jakiś sposób przeszli po prostu fartem tutaj kontrolę. W każdym razie nie polecam, bo drony w Jordanii nie są tutaj jakby tolerowane dosyć dobrze i możecie znaleźć nawet na YouTubie filmiki, gdzie ktoś latał w Omanie, czy gdzieś tutaj, czy w Petrze i policja ich po prostu zatrzymywała, przesłuchiwała i były spore problemy. W większości przypadków kończyło się to po prostu konfiskatą drona i możliwością odebrania go na lotnisku, jakąś opłatą, karencją, a w najgorszym po prostu no czymś więcej, tak? Ale przeważnie puszczano tych ludzi i drony, drona mogli odebrać, a niektórzy po prostu swoich dronów już nigdy nie zobaczyli, nie? Więc nie polecamy. Za mną przepiękne pasmo gór i fajnie było je widać właśnie, jak się lądowało. Mega widok, zobaczymy jak będzie dalej, bo tak naprawdę wyjeżdżając z lotniska z piętnaście minut do Akaby, jedziemy meldować się w hotelu, odbieramy autko. Tak jest. Tak jest. No ale mamy godzinę szesnastą dwadzieścia pięć czasu lokalnego i ustaliśmy się trzy godziny, zanim odebraliśmy auto. No i lądując w Akabie będziecie musieli liczyć się po prostu z tym, że nie jest to lotnisko dosyć dobrze zorganizowane, jeżeli chodzi o wypożyczalnię aut i wszyscy z Discover Cars lądują w, w Al-Tuhaja, czy Al-Tuhaja, czy jakoś tak się to nazywa. I stoi się po prostu w kolejce po auto, jeszcze na dodatek wrąbał mi się taki Francuz, który skłamał po prostu, że no był tutaj przede mną wcześniej, gdzie ja ostałem się dwie godziny jeszcze dodatkowo, kurde, pół godziny zeszło z tym typem, nie? Więc y, tutaj trzeba być asertywnym, nie odmawiać, po prostu walczyć o swoje i zobaczymy, jak będzie dalej.
Takie są widoczki dookoła, wszędzie pustynia, palmy. Tak wygląda droga z lotniska Akaba do Akaby. Tereny pustynne. Radarów nie widzę, znaków jak na razie też nie widzę. No i co, zobaczymy, co będzie dalej. Okularki i jedziemy, tak? I już bardziej pustynny klimat marsjański. Tam mamy morze, już widać z daleka. No nie jest daleko do, yy, do miasta, z lotniska. Musimy obczaić, jak wygląda publiczny transport i taksówki podobno kosztują tutaj od siedemdziesięciu do stu złotych. Taksówki są w Akabie zielone. Są znaki, jak widzimy, znaki są po arabsku i znaki są również po angielsku, więc to jest bardzo dobrze. <clears throat> Mamy tutaj kontrol policji. Stoją sobie o, o właśnie panowie. I tu pewnie musimy jechać tutaj, tak? Tutaj jest droga otwarta, pewnie była opłata pobierana za wyjazd z lotniska. Mamy zielone, nie ma nikogo w budce, więc pewnie jedziemy sobie dalej. Tam stał patrol policji czy wojska uzbrojony, fajny opancerzony wóz wojskowy. Pilnują panowie bezpieczeństwa i bardzo dobrze. <clears throat> No nic, jedziemy dalej, tylko że mi tutaj nawet nawigacja w tym momencie nie pokazuje, że jest jakieś rondo. Nie wiem dokładnie, jakie są tutaj przepisy, więc będę jeździł formą europejską. W radiu, w radiu leci. Wala hala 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 hamen. Wedelaha. Wella. Ściąga mi kierownicę na prawo, coś jest nie tak z kołami. Nie wiem, jaka tu jest ograniczenie prędkości, ale pewnie pięćdziesiąt na godzinę, nie wiem. Nie widzę, że auta jeżdżą szybciej, ale to pewnie... Zobaczcie, jak ta wielka flaga tutaj wygląda. To jest największa flaga, jaką kiedykolwiek widziałem, chyba na największym maszcie. Ta flaga Jordanii jest naprawdę majestatyczna i wielka. Zobaczcie to. Nie wiem, czy GoPro odda, jak to jest po prostu wielkie. Miasto jest widać zapiasz, mnóstwo piachu, kamieni, ale widzę, że dbają to o czystość. Widziałem właśnie tutaj pana, który sprząta, chodzi ze śmietnikiem, nabija śmieci. Względnie czysto, bo na Google Street wyglądało to troszeczkę tragicznie. Wjeżdżamy właśnie na... Jesteśmy na głównej ulicy właśnie w Amanie, w Akabie, przepraszam. I właśnie dojeżdżamy na parking do hotelu, który jest tutaj.
Po zameldowaniu się w hotelu i ogarnięciu, mimo zmęczenia po nocnym locie, ruszyliśmy na odkrywanie miasta. Nasz hotel mieścił się w ścisłym centrum, gdzie dookoła był lokalny targ. Można tam kupić dosłownie wszystko. Miasto tętni życiem, mnóstwo knajp, lepszych i gorszych, oczywiście już wcześniej zbadanych przez innych turystów. Chodząc ulicami jesteśmy zaczepiani przez lokalsów próbujących po prostu zarobić i sprzedać nam jakiś chiński szajs. Miasto leży nad zatoką Akaba, jedną z dwóch odnóg Morza Czerwonego. Po obu stronach Półwyspu Synaj. Na zachód od miasta przebiega granica z Izraelem, a nieco dalej jest granica z Egiptem. Na południu niedaleko jest do granicy z Arabią Saudyjską. Mieszkańcy Akaby są bardzo przyjaźni i ciekawscy.
Poland come to Jordan.
<laughs> Polskich turystów jest tu sporo i łatwo trafić na ulicy na jakiś polski akcent.
Bye bye. Bye.
Spotkamy też Polaków w restauracjach. Większość lokalsów rozmawia dobrze po angielsku. Doskonale wiedzą, że turysta to dobry zarobek, a w przeliczeniu na złotówki jeden dinar jordański to około sześć złotych i dziesięć groszy. Widać tu też kontrast społeczny. Łatwo można zobaczyć podział między biedniejszych i bardziej majętnych. Policja jest bardzo przyjazna. W centrum i na ulicach jej nie brakuje. Z powodu napięć politycznych i sytuacji w pobliskich krajach jest to jak najbardziej zrozumiałe. Miałem jednak nieprzyjemność na pustynnej drodze zapłacić dwadzieścia dinarów łapówki, o czym jeszcze wam opowiem. Warto poświęcić czas na odwiedzenie lokalnego targu, szczególnie jeśli jesteście fanami dobrych przypraw, owoców i warzyw. Pomidorki są tu szczególnie przepyszne. Jordania jest w pierwszej dziesiątce eksporterów warzyw i owoców na świat. Lokalny targ jest czynny od dziesiątej rano do około północy. Zaopatrują się tutaj wszyscy mieszkańcy przedmieść Akaby. U lokalnych rzeźników możemy również kupić wypatroszone kozy w całości lub poćwiartowane wedle życzenia. Są tu też liczne serwisy telefonów, urządzeń elektrycznych, piekarze, barberzy, dosłownie wszystko w jednym miejscu. Zaciekawieni różnorodnością dookoła, ruszyliśmy szybko na eksplorację lokalnych straganów, no i sklepów. Ciekawscy weszliśmy do środka jednego z nich. Zobaczcie, co znaleźliśmy. I zobaczcie, jakie mają w ogóle tutaj chipsy.
No.
Yy, to są lokalne, jordańskie chipsy. Jakbyście chcieli spróbować, to naprawdę ostre. It's hot pepper flavor. Albo macie zwykle takie, o, też jakieś papryczkowe. To jest bardzo ciekawe. Jakbyście chcieli spróbować chipsów z Jordanii, to o, tutaj jakieś ciekawe tornada.
Ale patrz, to są fajne.
To też ciekawe bardzo.
Takie Doritosy.
Nachos, to są takie jakieś nachosy ich, nie?
Ale to są, pokaż najlepsze to, bo to są, to są,
Chrupki. Tego czegoś takiego w Polsce nie ma. To jest...
to są mini wersja e, Lejsów z pieca i jeszcze mają mniej tłuszczu niż nasze.
Ale tak, ale jakiś autenty, ale autentyczny ser jakiś.
<coughs>
Bardzo ciekawe, Wa- warto by to kiedyś kupić i spróbować.
No.
Generalnie to Doritosy czy coś, to też chyba ichniejsze smaki, ale nie widziałem takich małych Doritosów w Polsce.
No nie ma, nie ma. W ogóle to są mini wersje chipsów i nie ma, nie ma takich.
Nie ma. Mini wersji chipsów. Patrz, mają też presę fajne, ciekawe.
No.
Wafelki, nie.
This live live
No, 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 only recording for friends in Poland.
Poland.
Poland, yeah.
Poland.
Yeah, Poland. Co tu mają jeszcze? Tutaj jakieś rogaliki typu jak te de ichniejsze Seven Daysy, nie?
No. No.
Się nazywają. Te Seven Daysy ichniejsze.
Możesz, możesz płacić kartą czy coś? Możesz, możesz kupić coś?
Yy, no nie, musimy tutaj kupić ten. Yy, nie da się kartą płacić.
Nie da się kartą płacić? Aha.
Patrz, batoniki mają też małe, takie jak w Polsce.
To wrócimy. Okej. No.
Yy, te żelki. Jak byłem mały, to takie jadłem.
Tak, takie mamy takie same, nie? Patrz, są podobne rzeczy, tylko, tylko po prostu wiesz.
Jak byłem mały, to takie jadłem.
No. Ale generalnie podobne.
Takie na tym, nie? Tu jest jakaś mleko do kawy. Tak u nich to wygląda.
No.
Czekolada, batoniki czekoladowe. Takie coś jakby Chocolips brownie, coś pewnie.
No. Zrobimy reklamę sklepu.
Tak, ale patrz, tych rogalików mają, mają też takie mini rogaliki.
<laughs> No, tak, tak.
Drożdżówki na szybko można kupić.
No, czy Seven Days mini, nie?
Ja, ja, no.
عند جاري هنا.
How much for this one?
هاي خمسة وثلاثين.
trzydzieści pięć?
خمسة وثلاثين.
trzydzieści pięć, nie. Kurde, trzeba będzie kupić. Jak będziemy jechać, to wiesz, sobie kupić takie coś, nie?
Dobra, to tu wrócimy, no, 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 no. Okej. Dobra.
Dużo słodyczy.
A nie można to serio tam kartą płacić?
No nie można kartą.
Kurde, dobra, ale to robimy później zakupy fest, nie? Bo ja jestem,
يعني زي هاي أقل شيء.
No.
ja jestem ciekawy tych wszystkich.
آه.
Lejsiki cesy mają, sajda. Takie mamy ciasteczka.
No, no, no.
Smak karmel. Nie.
Mhm.
Figa. O, fi o smaku figi.
Mhm.
Zobacz.
No.
Smaku figi.
No.
Jest tego tutaj troszkę.
A Pringlesy to patrz, to mamy takie same, nie?
Pringles, no.
To jest...
Ale to nie wiem, co to za smak jest.
اي الأسكل تحت ولا اللي فوق؟
على انت تحب الحار ولا لا؟
ح... لا أنا عادي عادي.
We haven't, we haven't, we haven't.
ما ده ليمون وش... وشطه.
آه
طب بص، عندك في بابريكا تحت هناك خالص.
Mhm.
This is super hot. Yeah.
This fire.
Spicy.
آه
Spicy.
It's spicy, hot. Hot paprika, spicy.
آه يا hot.
بابريكا اهي، بابريكا
Yes yes.
Yeah, like, ah.
قدام قدام.
قدام فيش كله نفس ال...
أيوه ده بابريكا آه.
آه هذا آه This uh, good this.
ما ده بابريكا.
This this is better than this.
آه no same no same. Look small this big.
No حار no.
This big, this is normal paprika, yeah.
This look look آه no paprika.
And this is spicy paprika, yeah.
آه yes yes.
This is very spicy po potato chip.
Uh, we cannot uh, pay here in in uh, card, only cash.
No, only cash. Only cash, yeah.
Okay, so we we will retur ret return.
كاش. آه آه
Um,
We're going to the bank and...
بيقولوا لك كاش.
في في هتلاقي عند ها.
Okay, thank you. We're going. Thank you.
yeah, thank you.
Tak to wygląda w Jordanii. Takie mamy ceny. Spróbujemy przejść przez ulicę, ale tutaj nie ma świateł na pasach i to zależy od tego, kto ci się zatrzyma, a kto nie. Więc tak to będzie wyglądać. Czekaj może. Teraz druga strona.
No nie, nie zatrzymają się, <laughs> nie, nie ma szans.
Zobaczcie, jak w ogóle stare samochody jeżdżą. Chevrolety.
No proszę, policja.
No jest, coś jest. Dobra, szukamy banku. Tak wygląda ścisłe centrum Akaby. Spróbujemy znaleźć po prostu bankomat, który nie będzie próbował nas oszukać, bo wybierając angielski w A T M-ie, yy, wyskakuje po, po pewnym czasie arabski i jest ryzyko, że możemy po prostu <laughs> wziąć coś, co nie jest nam potrzebne i mnóstwo za to zapłacić. Dobra, tu mamy McDonald's. Tak wygląda McDonald's w Jordanii. Z taką kajzerką.
Ty, czy to jest burger drwala?
Czy to jest burger drwala ichniejszy?
Tak trochę wy wygląda, chociaż...
Bardzo możliwe, że to jest ich burger drwala, który u nas jest, ale chociaż jakąś rybą to może być.
Chociaż nie, to jest chyba z kurczakiem. Nie, to jest chyba kurczak w panierce.
No.
Niestety.
Szukamy dalej tego bankomatu. I niż na... Tak się kształtują ceny w Jordanii, w ścisłym centrum Akaby. Ogólnie można powiedzieć, że jest taniej niż nad polskim morzem. Czy nie?
Chyba tak.
Chyba tak, bo yy, zobaczcie sobie za pizzę.
Tak to wygląda.
Jest cztery i pół dinara, tak, cztery dinary, trzy, yy, dwa dinary, czy pięć dinarów to jest około trzydzieści złotych, nie?
Tak. Czyli pizza za mniej niż trzydzieści złotych, to jest...
Jakoś tak. Czyli margarita normalna za mniej niż trzydzieści złotych to jest taniej niż w Polsce.
To jest taniej niż, niż w Polsce.
Tak, chociaż, no ale patrz, tutaj już masz pięć pięćdziesiąt, już masz trzydzieści. To tak, tu już będziesz miał taką pizzę salami, że coś.
No nie, no to dalej. No ale słuchaj, w Polsce masz za cztery dychy teraz w, w pizzy, nie? No wiesz, no to...
Tak, tutaj, tu mamy kebaby, ceny różnych kebabów.
Co najmniej.
trzydzieści złotych macie możliwość zjedzenia czegoś takiego, na przykład pizza, zobaczcie.
Za mniej niż trzydzieści.
Kids meals. Tutaj jest jakieś, nie wiem, posiłki z chlebem, czy coś takiego. Tutaj są chyba śniadania. Koktajle różne. Też całkiem spoko. Szarmy, proszę bardzo, dobra szarma można zjeść za dwa i pół, pięć, piętnaście złotych niecałą.
piętnaście złotych. piętnaście złotych.
Spoko, naprawdę spoko. Ten bankomat.
Napiszcie na, e, napiszcie na ten. Ej, powinieneś zrobić teraz relację Insta Stories i decydować, e, co robimy, nie?
Co robimy, no.
Jak, jak to youtuberzy robią, nie?
I czy i gdzie jemy? Czy jemy w McDonaldzie? Czy jemy...
Ten bank jest tam. Tutaj jest ten bank, bank zaraz obok, więc musimy sobie wybrać pieniądze.
Nie no, w McDonaldzie nie jemy, w McDonaldzie nie jemy na pewno.
Sprawdzam wszystko na Google'ach. O, proszę bardzo, burgerki. Hello. <laughs> No i mamy chyba bank.
O.
Mam nadzieję, że mamy bank. Czy mamy bank?
Palmo choinki świąteczne.
Capital Bank. Mamy bank, znaleźliśmy bank. Spróbujemy teraz wybrać nieco gotóweczki. Capital Bank. Piękny bankomat. Chyba zamknięty. Albo trzeba wcisnąć. Patrz, widziałeś? Otwiera się na ten. Weź mi otwórz. Dobra.
Już nie wyjdziesz.
Spróbujemy wybrać pieniądze, że mnie zamknął tutaj. Zobaczymy, jak nam pójdzie. W centrum Akaby, niedaleko McDonalda na głównym rondzie, jak sobie pójdziecie, to znajdziecie właśnie tutaj ten Capital Bank, który jest za mną, bankomat. I ten tutaj jest bardzo spoko, bo nie wyskakują tutaj żadne arabskie yy, właśnie hieroglify i można było spokojnie wybrać sobie banknoty bez żadnych tam yy, obaw, że coś sobie wybierzemy nie tak. I tak wyglądają jordańskie dinary. Całkiem naprawdę fajnie. To jest pewnie ten król ich, ichniejszy. Tak wygląda z tyłu taki banknot. Wybrałem sobie dwieście i jednorazowo na przykład za wybranie akurat w tym bankomacie, bo słyszałem, że tutaj jest akurat spoko ten arabski bank, to jest trzydzieści złotych, czyli pięć dinarów za każdą transakcję, czyli za każde pobranie, jeżeli chodzi o Revoluta. Więc się opłaca, bo A T M zżera pięćdziesiąt. Więc tu jest bardziej korzystnie. I pamiętajcie, żeby sobie wybrać, bo w Petrze można zapłacić na przykład kartą na Wadi Musa, ale często mają awarię, albo mogą mieć awarię właśnie terminali i warto jest ze sobą mieć gotówkę, szczególnie jeżeli jedziecie Kings Highway, bo na większych stacjach zapłacicie kartą, a niestety w mniejszych y, stacjach benzynowych, takich na pustyni, gdzie leją paliwo z baniaka, no to już musicie mieć gotówkę, więc pamiętajcie o tym, żeby zawsze zalać sobie autko na fulla. No, my idziemy szukać kolejnego jedzenia, y, pewnie zatrzymam się tutaj w restauracji, zobaczymy, co będzie dalej. I mamy ścisłe centrum Akaby. Tutaj w tym miejscu znajdują się, no podobno najlepsze, jedne z lepszych restauracji. Tam jest La Costa Hotel za mną. Tutaj jest kolejny hotel. E, idziemy dalej zobaczyć, tak więc zaraz wam pokażę, jak to wygląda. A tutaj mamy y, tu prawdziwego jordańskiego barbera. Tutaj pan w środku sobie ładnie szczyże. Goli tutaj pana w środku. No normalne życie się tutaj toczy, tak? No, idziemy sobie zobaczyć dalej.
No jest większy sklep.
No, patrz. Kawa. To nie wiem, co to jest. Tutaj coś robią na tym.
Ej, ciekawe właśnie, to jakby jest... To jest chyba ta kawa robiona, nie?
Ale to jest kawa, to jest y, turecka kawa, wiesz, chyba. Parzona po turecku.
Ona jest...
Tutaj pan na koniu jedzie za mną. Także w centrum Akaby takie rzeczy do zobaczenia. W Krakowie pewnie też. Tutaj mamy jakąś pizzę. Del Crosso, proszę bardzo, pizza. dwadzieścia pięć dinarów chyba. Tu mamy kolejne restauracje i weszliśmy właśnie do dzielnicy, gdzie są najlepsze restauracje w Akabie. Także możemy zobaczyć sobie, jak wyglądają tutaj ceny. Proszę bardzo. To są kawałki pizzy, czy co to jest? <laughs> Tu zastanawiamy się, czy to jest kawałek pizzy, czy, czy to jest po prostu za całą pizzę, ale patrz.
Właśnie się nad tym zastanawiałem. E, tu piszę, family
Family size dwieście pięćdziesiąt gram. Gramów?
dwieście pięćdziesiąt gramów to...
Gramów to jakby kawałka, kawałek pizzy by było, no.
Chyba to jest kawałek, chyba to jest kawałek.
Chyba to jest kawałek. Tutaj jest kolejna restauracja. Tutaj mamy takie potrawy na przykład.
Dobra. No nie, ale to naprawdę są spoko te ceny.
Spoko ceny. Tu masz takie mięsko z frytkami, tu masz rybkę fajną, na przykład, nie?
trzydzieści do czterdziestu pięciu złotych.
No. Nawet całkiem spoko. Chodźmy dalej, zobaczymy przez tą ulicę i zobaczymy, co jeszcze tam zobaczymy, nie?
No.
Zmęczeni i głodni zatrzymaliśmy się w rekomendowanej przez Polaków restauracji z przystępnymi cenami. Jedzenie było naprawdę bardzo dobre. Padło mi GoPro, dlatego reszta nagrań będzie po prostu z telefonu. Znaleźliśmy restaurację Kubza S N A i, i tak się kształtuje menu. Zaraz wam tutaj właśnie pokażę, jak to wygląda. Bardzo fajnie tutaj nam Polacy polecili, że możemy sobie ładnie zjeść, więc y, zobaczmy, jak wyglądają ceny.
Tak.
Tak wygląda to jedzonko. Bierzemy sobie tutaj właśnie na ten talerzyk. Urywamy sobie kawałek, tak? Tego chlebka. Nakładamy sobie tutaj na ten, ten. O, w ten sposób. I to mamy w ten sposób jeść. Bardzo dobre. Polecam, naprawdę. Pyszne. W Jordanii jedzonko. Bardzo dobre. Mmm. Jakby to Makłowicz powiedział.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
Zainteresowałem się zgromadzeniem ludzi na jednym z placów obok głównego ronda w centrum. Moją uwagę przyciągnęły tam występy. Chcąc bardziej poznać lokalną kulturę i zrobić ciekawe ujęcia z życia tych ludzi, poszedłem więc na miejsce. Okazało się, że występy ma lokalna grupa tańca i śpiewu narodowego.
Bardzo szybko zostałem wciągnięty do zabawy przez lokalsów, którzy wypatrzyli mnie w tłumie z kamerą. Jest to dowód na to, że Akaba jest dla turystów bardzo sympatyczna. Dostałem również zaproszenie na napicie się lokalnego alkoholu i palenie sziszy. Byłem jednak za bardzo zmęczony, podziękowałem więc, ponieważ następnego ranka czekał mnie spory wysiłek i sporo kilometrów do przejścia, a chciałem zobaczyć jeszcze plażę i widok z niej na miasto Eliat po drugiej stronie nocą, ponieważ obok jest Izrael. Jordańskie wybrzeże Morza Czerwonego uchodzi za jedno z najatrakcyjniejszych miejsc dla amatorów pływania i nurkowania. Przyciąga tu krystalicznie czysta woda i bajeczny podwodny świat. Po drugiej stronie morza widzimy Izrael i światła miasta Eliat. My jednak nastawieni byliśmy na inną eksplorację, ponieważ Akaba nie słynie zbyt wielu zabytków. Naszym celem była stolica Nabatejczyków, wykuta w skale, czyli Petra. Ruiny miasta to kawał historii sięgającej aż do trzeciego wieku przed naszą erą. Ale to zostawiam już na następny odcinek. Jeśli dotarliście z oglądaniem aż tutaj, to bardzo Wam dziękuję za wytrwałość i zapraszam do następnego odcinka, ponieważ tam robi się jeszcze ciekawiej.